Jest mi niezmiernie miło powitać Państwa na zwieńczeniu, myślę, że jednego z największych przedsięwzięć, które były realizowane przez Fundację Europejski Fundusz Rozwoju Wsi Polskiej oraz Spółkę Poręczenia Kredytowe, czyli na otwarciu hotelu Glar w Wisełce. Ten proces trwał od samego pomysłu blisko sześć lat. No i dzisiaj spotykamy się w tym, mam nadzieję, że podzielą Państwo moje zdanie, że pięknym miejscu. Na wstępie chciałbym przywitać szczególnie gorąco naszych specjalnych gości. Mamy przyjemność dzisiaj i zaszczyt gościć dwóch byłych premierów Rzeczypospolitej Polskiej, a jednocześnie członków Rady Programowej Fundacji Europarlamentarzystów, pana Jerzego Buzka, którego serdecznie witam, i pana premiera Marka Belkę. Dzień dobry, panie premierze. Swoją obecnością zaszczycił nas również dzisiaj pan Czesław Siekierski, minister rolnictwa i rozwoju wsi. Gościmy również pana Michała Kołodziejczaka, sekretarza stanu w Ministerstwie Rolnictwa i Rozwoju Wsi oraz pana Arkadiusza Marchewkę, sekretarza stanu w Ministerstwie Infrastruktury. Dzień dobry, panie ministrze. Gościmy również gospodarza regionu, pana Olgierda Geblewicza, marszałka województwa zachodniopomorskiego. Chciałbym również przywitać pana Piotra Krzystka, prezydenta Szczecina. Witam serdecznie również ojca Samuela Pacholskiego, przeora, przeora klasztoru na Jasnej Górze. Witam również pana Dariusza Rodę, prezesa Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego. Chciałbym przywitać również prezesa Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Szczecinie, pana Waldemara Miśko. Gościmy dzisiaj również członków zarządu Krajowej Grupy Spożywczej, pana prezesa Marka Zagórskiego i wiceprezesa pana Marka Derezińskiego. Witam bardzo serdecznie. Chciałbym również serdecznie przywitać przedstawicieli operatora obiektu. Witam serdecznie panią Danutę Skalską, przewodniczącą Rady Nadzorczej Grupy Satoria oraz pana Mariusza Kubalę, członka zarządu V H M Hotel Management.
Witam również twórców projektu naszego obiektu, architektów pana Marka Orłowskiego i pana Marka Szymańskiego. Chciałbym przywitać również przedstawiciela generalnego wykonawcy, prezesa zarządu firmy Rembudex, pana Wojciecha Kucińskiego. Mamy zaszczyt również gościć dzisiaj kwiat zachodniopomorskiej nauki w osobach panów profesorów, pana profesora Jana Lubińskiego, pana profesora Marka Brzosko i pana profesora Bogusława Czernego. Pomorski Uniwersytet Medyczny. Serdecznie witam. Chciałbym również przywitać tych, którzy byli inicjatorami i pomysłodawcami projektu i wspierali cały proces inwestycyjny, czyli przedstawicieli kapituły fundacji, przewodniczącego kapituły pana Artura Balasza oraz członków kapituły pana Jacka Ambroziaka, pana Adama Tańskiego oraz Andrzeja Łuszczewskiego. Witam również bardzo serdecznie członków Rady Programowej Fundacji. Oprócz wymienionych wcześniej panów premierów e, zaszczycili nas swoją obecnością e, pani Teresa Kamińska oraz pan Ireneusz Nieborowski. Tu jeszcze pan minister Balasz podpowiada mi, że przeoczyłem e, panią prezydent Świnoujścia, panią Joannę Agatowską. Przepraszam za niedopatrzenie i witam bardzo serdecznie. Chciałbym wszystkich pozostałych gości bardzo serdecznie przywitać. Jesteśmy zaszczyceni, że przyjęli Państwo nasze zaproszenie, że postanowiliście spędzić ten wieczór bardzo dla nas szczególny z nami. Mam nadzieję, że doznania artystyczne, które tutaj Wam zaoferujemy, kulinarne, towarzyskie, zostaną z Wami na długo.